Cześć, witam Cię na moim kanale. Tu mówi Ewa. Ostatnio miałam dosyć ciekawe przemyślenia, a w ogóle to pewne ważne informacje układają mi się w głowie. Tematy, które ciągną się za mną od wielu, wielu lat. Tematy, które były w takich kawałkach porozbijanych jak puzzle. I teraz zaczyna to się wszystko składać w całość i zaczyna mieć sens, ale na temat tego nagram oddzielne wideo. Dzisiaj chciałam Wam przekazać informację, która przyszła do mnie w trakcie różnych przemyśleń i medytacji a propos samego Stwórcy, a propos tak zwanego źródła życia. Jest to informacja, która może się przydać przede wszystkim wtedy, kiedy czujesz się samotny, kiedy czujesz się jakiś taki zakłopotany, kiedy jesteś w trudnej sytuacji, kiedy nie wiesz, co zrobić, kiedy nie wiesz, jak się modlić tak na dobrą sprawę, kiedy nie wiesz, którą stroną w ogóle uderzyć, kiedy jesteś zagubiony przede wszystkim. Ja całkiem niedawno w sumie, kilka dni temu dokładnie tak się czułam. Miałam dosyć sporego doła, ze świadomością, że jest to dół jakby wymuszany na mnie poprzez różne niskowibracyjne istoty z zewnątrz. Ale tak, odczuwałam to i wtedy skierowałam właśnie swoje zapytanie do źródła życia, do Stwórcy. Stwórco, co ja mam w takiej sytuacji robić? Co osoby w takiej sytuacji powinny robić? W jaki sposób powinny się modlić, żeby sobie pomóc, żeby wyjść z tego doła, żeby wyjść z tych niskowibracyjnych energii. I pozwólcie, że przytoczę Wam to, co do mnie wtedy przyszło, ponieważ oczywiście zapisałam sobie to, co do mnie przyszło. Jest to, uważam, bardzo ważna informacja i w sumie w ciągu tych ostatnich dni dosyć sporo zadziało się u mnie na tej sferze duchowej i takiej rozwojowej i będę nakręcać materiały z tym związane na pewno przez najbliższy czas, ale dzisiaj nawiązuję konkretnie do tego dosyć krótkiego, ale ważnego materiału, który do mnie przyszedł w trakcie, kiedy zastanawiałam się, kontaktowałam się ze Stwórcą, źródłem życia. Co mamy robić w chwili zagubienia? Co mamy ze sobą począć? Jak mamy się modlić? I to jest to, co do mnie przyszło. Źródło życia wiecznego jest tylko jedno. Stwórca życia jest jego źródłem, a więc Stwórca jest źródłem i trwa wiecznie. Przyszło do mnie uświadomienie, że jestem i mogę być silna tylko i wyłącznie siłą samego Stwórcy, czyli źródła wiecznego życia. A życie jest wieczne, bo nie może być innego życia. Życie z zasady żyje w tu i teraz, a tu i teraz jest wieczne.
Życie jest pełne, jest światłem, jest siłą wewnętrzną, jest siłą rozwoju i wzrastania, siłą rozkwitania i zamierania, transformacji, ale trwa wiecznie, nie zanika, nie ginie, tylko transformuje swoją formę i trwa wiecznie, tak jak wiecznie trwa jego źródło, Stwórca życia. Chciałabym, żebyście zrozumieli mnie dobrze. Dla mnie słowo źródło stało się wymienne za słowem Stwórca, Stwórca wszechistnienia, Stwórca miłości, Stwórca życia, ponieważ On jest życiem. On jest dokładnie tym samym. Kiedy myślę teraz o życiu, to wydaje mi się to jednoznaczne ze Stwórcą. I właściwie wolę używać sformułowania życia ostatnio, ponieważ jest to sformułowanie, które pozwala mi wyjść poza personifikację, tak? Poza wyobrażanie sobie Stwórcy jako osobę. Wolę wyobrażać sobie to bezosobowo i używać sformułowania życia. I sformułowanie źródło życia dla mnie ostatnio wydaje się najbardziej adekwatne i najpiękniejsze, najbardziej oddające stan rzeczywisty, tak to nazwę, źródło życia, źródło miłości, źródło mądrości, źródło prawdy. To jest dla mnie Stwórca. Stwórca jest dla mnie zbyt spersonifikowany i też staram się tego unikać. Źródło, źródło życia. Życie i Stwórca, dokładnie to samo. No bo ten, co stworzył, jest życiem. Nie mógłby tworzyć, gdyby nie był życiem. Więc jeżeli on stworzył jako pierwszy, musi być źródłem, źródłem tego całego życia. Więc nie może nie trwać, ponieważ źródło z zasady tylko tworzy, tworzy życie, a więc trwa wiecznie. Jeżeli jesteś w sytuacji, w której boisz się oddać Stwórcy, pomyśl, skąd ten strach może pochodzić i dlaczego obawiasz się właśnie życia. No bo jeżeli obawiasz się oddać Stwórcy życia, źródłu życia, to znaczy, że w ogóle obawiasz się życia, a może obawiasz się jakichś elementów życia. Jest to niezmiernie ważne pytanie, które należy sobie zadać w tym momencie i postarać się być naprawdę, naprawdę szczerym ze sobą w 100%. Zastanów się, czyż niskie energie nie zrobiłyby wszystkiego, aby odwieść właśnie ciebie od oddania swojego życia Stwórcy życia wiecznego. No bo, tak jak już powiedziałam, Stwórca życia jest wieczny, a więc również życie, które On nam daje, proponuje, jest wieczne. On jako źródło życia trwa wiecznie, nigdy się nie może skończyć, jest wiecznym źródłem, wiecznie tworzy nowe życie.
Czy obawiasz się zatem oddać siebie, swoje życie, swoje troski, cokolwiek się dzieje, radości przede wszystkim, właśnie Stwórcy życia, źródłu życia? Jeżeli tak, no to najprawdopodobniej jest tutaj jakiś wpływ zewnętrzny, który ciebie próbuje powstrzymać przed tym aktem. Dlaczego się zapytasz? Dlatego, że to jest rzecz, która będzie dla ciebie jak najbardziej pożyteczna, która może przynieść wiele wspaniałych zmian, przemian, transformacji w twoim życiu. I te niskie wibracje, one to wiedzą. One to wiedzą, ale czy ty to wiesz? One to wiedzą i one chcą ciebie powstrzymać, bo one nie chcą, żebyś był szczęśliwy. One nie chcą, żebyś przeżywał coś fajnego i ciekawego. Te niskie energie chcą, żebyś cierpiał. Chcą, żebyś produkował niskowibracyjne emocje typu żal, pretensja, smutek, depresja, załamanie itd., itd. Te niskowibracyjne energie mają tylko jeden cel – zdołować ciebie. Co zatem w takiej sytuacji może tobie pomóc? A no właśnie, może pomóc tobie poddanie się czy oddanie się źródłu życia. Zastanów się, czyż nie wywoływałyby te niskowibracyjne energie właśnie w tobie w pierwszej kolejności nieufności i strachu przed tym, aby życie zagościło w twoim sercu, aby życie zagościło w twoim życiu. Bo przecież te wszystkie depresje, załamania, smutki i tak dalej, to jest zaprzeczenie życia. To jest brak życia, to jest brak światła, brak energii. Więc te wszystkie energie niskowibracyjne chcą, żeby zagościło w tobie właśnie to. To, co prowadzi do rozbicia i do śmierci tak naprawdę, śmierci fizycznej i duchowej. Więc oddanie się Stwórcy źródłu życia oznacza życie. Oznacza wybranie życia. W ogóle ostatnio uświadomiłam sobie, że najlepszą modlitwą lub afirmacją, nazwijcie to jak chcecie, dla mnie jest to właściwie modlitwa. Najlepsza jaka może być, to wybieram życie. Krótko, zwięźle i na temat. W tych dwóch słowach mieści się absolutnie wszystko. Wybieram życie. Czy ty też wybierasz życie? W momencie, kiedy afirmuję sobie i modlę się tymi słowami, tymi dwoma słowami, nic więcej nie potrzebujesz. W momencie osłabienia wybieram życie. Za każdym razem powtarzając to z większą siłą, energią i przekonaniem, to wszystkie niskowibracyjne energie po prostu uciekają, gdzie pieprz rośnie, po prostu. Bo wybór życia jest dokładnym przeciwieństwem tego, co one sobą reprezentują. One nie są w stanie wytrzymać tej energii, wyboru energii życia. Bo ty w tym momencie, kiedy mówisz wybieram życie, nie tylko podnosisz swoje wibracje, ale idziesz prostą ścieżką, idealną prostą ścieżką, prosto do źródła życia. Można powiedzieć, że dokonujesz skoku kwantowego, po prostu, wybierając życie. I możesz tak naprawdę, dokonując dowolnych wyborów w swoim codziennym życiu, absolutnie, nawet najdrobniejszych, zastanowić się, czy to jest wybór życia w tym przypadku, czy to jest realizacja mojego planu wyboru życia. Nawet kupując pomidora w sklepie, czy on reprezentuje życie? I odczujecie w sobie wyraźną odpowiedź w swoim sercu oczywiście, w swojej przestrzeni serca, tak jak zawsze was uczę. Odczujecie tak lub nie, sprzeciw lub przytaknięcie. Zastanówcie się, czy ty w tym momencie cokolwiek nie robisz, wybierasz życie. A jeżeli nie, jeżeli wybierasz inne rzeczy, zastanów się, dlaczego tak jest i co na ciebie może takiego wpływać. Ja wiem, że myślę, że wiele osób może myśleć, że nic nie ma poza ciałem fizycznym, ale jest to nieprawda, moi drodzy. Jest wiele różnych energii dookoła nas, które próbują nas skusić, które próbują zmienić nasz tor myślenia i nasz tor życia, wybierania, decydowania. My wybierajmy życie. Wybierajmy życie, czyli źródło życia, czyli Stwórcę życia, czyli samego Stwórcę. Jeśli zatem odczuwasz dołek, załamanie lub cokolwiek innego, co sprawia ci dyskomfort i ból i nie wiesz, co w tej konkretnej obecnej sytuacji zrobić, zrób tę jedną prostą rzecz i zaufaj. I powierz swoje życie Stwórcy wszelkiego istnienia, stwierdzając, ja wybieram życie. O, ja wiem, niektórzy mogą powiedzieć, to nie jest takie proste i rzeczywiście emocjonalnie, duchowo odczucie tego w pełni w sobie może nie być takie proste. Ale na początek musimy zrobić to jedno. Musimy podjąć decyzję i musimy wypowiedzieć te słowa albo w sobie, albo na głos.
Na początek może nawet lepiej na głos, żeby nauczyć się mówić to z odczuciem takim intensywnym i przekonaniem. Ja wybieram życie. Już tu i teraz wybieram życie. Można sobie przytupać do tego, żeby nadać temu siłę, moc i energię. Ja wybieram życie. I zamiast myśli i słów zwątpienia nieustannie właśnie to powtarzaj. Ja wybieram życie. I mówiąc tutaj nieustannie, mam rzeczywiście na myśli nieustannie, cały czas. Nie raz, nie dwa, ani nawet nie raz na jakiś czas. Często w swoich nagraniach mówię do was, że słuchajcie, wystarczy, że zrobisz to raz. Jeżeli nie jesteś w stanie więcej, wystarczy, że zrobisz to kilka razy, ale nie w tym przypadku. W tym przypadku mówię wam, że nie wystarczy raz, nie wystarczy nawet dwa razy. Musicie to robić nieustannie, musicie całą swoją świadomość skierować na powtarzanie tych słów. Ja wybieram życie, a tym samym wybieram Stwórcę życia, źródło życia. Ciągle to powtarzać w sobie, zwłaszcza w chwilach zwątpienia. Im większe i głębsze chwile zwątpienia, tym intensywniej to powtarzaj. Tym lepiej nawet wtedy być może jest wyjść na zewnątrz i poczuć kontakt z naturą, poczuć słońce, poczuć wiatr, poczuć być może ziemię pod stopami i wtedy to afirmować, żeby to mocniej zadziałało i tak szybciej, żebyście to faktycznie realnie mogli poczuć w sobie i aby te niskowibracyjne energie mogły w ciągu kilku minut się ulotnić. Na początku w tej drodze wychodzenia z dołka potrzeba jest, abyś się rzeczywiście zaangażował, zaangażowała w ten proces, powtarzając te słowa nieustannie. Ja wybieram życie. I powtarzacie to tak długo, aż minie. Minie brak zaufania, minie niepewność i aż te słowa staną się dla ciebie w pełni oczywiste i poczujesz ich moc w sobie. Staną się tak naprawdę żywe. Poczujesz, że one są żywe w tobie, że żyją w tobie, że nie są po prostu luźno rzuconymi słowami na wiatr. Nie, one są tobą. One staną się tobą. Przestaniesz być może nawet mówić ja wybieram życie, a zaczniesz mówić ja jestem życiem. Ja jestem życiem. To jest naprawdę najkrótsza i najwspanialsza modlitwa, jaką możecie sobie podarować. Jest to naprawdę wspaniały podarunek dla swojej istoty, całej swojej istoty fizycznej, mentalnej, emocjonalnej, duchowej, absolutnie całej, całej, na wszystkich poziomach. Te słowa mają moc uzdrawiania, moi drodzy. Moc uzdrawiania wszystkiego w was samych. Ale oprócz tego, oprócz tych dwóch, w cudzysłowie magicznych słów, Przyszła do mnie inna, krótka, bardzo krótka modlitwa, którą też z dużym powodzeniem możecie stosować u siebie. Możecie ją sobie napisać, możecie zapamiętać kluczowe słowa i powtarzać je po prostu po swojemu. Posłuchajcie. Jestem silna siłą samego źródła życia, Stwórcy życia wiecznego. On trwa we mnie, a ja w nim. On jest moją ostoją i wsparciem. On jest moją siłą, wiarą i nadzieją. Krótkich kilka zdań, które wyrażają wszystko, co jest najważniejsze dla naszej istoty. Te kilka podstawowych zdań możecie sobie powtarzać oczywiście, a możecie rozbudować swoją modlitwę o jeszcze kilka dodatkowych, które mogłyby brzmieć mniej więcej tak. Źródło życia trwa wiecznie i napełnia mnie i moje serce, wzmacniając mnie, moją czystość, niewinność, bezpieczeństwo, moją wolną wolę. I tutaj możecie wymienić dowolnie wszystko to, czego najbardziej w danej chwili potrzebujecie, na przykład motywację, chęć do działania, klarowność myślenia i podejmowania dobrych decyzji, miłość i szacunek do siebie samej czy samego i tym podobne. Naprawdę bardzo, bardzo krótka modlitwa, prosta i wyrażająca wszystko, co jest potrzebne. Wkleję Wam te słowa oczywiście w opisie filmu. Oprócz tego możecie zawsze zajrzeć na mojego bloga blog.ewasiembida.net. Tam znajdziecie wiele ciekawych tekstów, które umieszczam na bieżąco, również i ten, więc zachęcam Was, powracajcie tam, wspierajcie się tymi tekstami, tymi słowami i tymi inspiracjami. One są właśnie po to tam umieszczane i po to je nagrywam dla Was, moi drodzy, abyście właśnie w chwilach, kiedy je potrzebujecie, mogli po nie sięgnąć i sobie odsłuchać. Pamiętajcie, wybieramy życie. Wybieramy życie zawsze. Zawsze, w każdej chwili, w każdej sytuacji wybieramy życie. Jesteśmy silni siłą samego źródła życia, Stwórcy życia wiecznego. On trwa w nas, a my w Nim. On jest naszą ostoją i wsparciem. On jest naszą siłą, wiarą i nadzieją. A moi drodzy, naprawdę z własnego doświadczenia mogę wam powiedzieć bardzo otwarcie i świadomie. Żadno z nas nie może sobie pozwolić na utratę siły, wiary, a zwłaszcza nadziei. To są te elementy, które są nam niezbędne do trwania, trwania w Nim, tak aby On mógł trwać w nas. Abyśmy my mogli być silni siłą samego źródła życia.
Moi drodzy, życzę wam oczywiście wszelkiego powodzenia wychodzenia z ciężkich chwil i momentów. Powtarzajcie te słowa nieustannie, nieustannie, a gwarantuję wam, że one naprawdę pozwolą wam wyjść z każdego doła, z każdego zwątpienia i każdej niskiej energii. Doświadczam tego na sobie, bo nieraz czuję obecności różne dziwne, które próbują, tak? Próbują tutaj skusić tym i tamtym. I jestem tego pewna, że wielu z was tego doświadcza. Możecie zastanawiać się, skąd się to bierze, że nagle, ni z tego, ni z owego macie jakieś depresyjne myśli. To są właśnie ataki, moi drodzy. Ataki różnych istot niskowibracyjnych, które, można powiedzieć, prowadzą tego typu marketing. Oni tu wam pokazują, oferują, a zobacz, mam tutaj coś takiego dla ciebie do zaoferowania. Czy dasz się na to złapać, nie? I teraz od was to zależy wszystko. Od was zależy, czy wy się dacie na to złapać. A wy co w tym momencie robicie? Mówicie? Wybieram życie. Wybieram życie. Jestem silny siłą samego źródła życia. No i wtedy taki marketer sobie mówi, a dobra, sorry, <laughs> może innym razem, nara, nie? I tak to mniej więcej właśnie wygląda. Oni tam sobie tutaj reklamują, a wy jako odbiorcy macie zawsze prawo, moc i wybór powiedzieć, stary, nie, dzięki, dzięki, ja wybieram życie. Pamiętajcie o tym, siła tkwi w was, ale ta siła pochodzi od źródła życia. Życzę wam wszelkiego powodzenia, trzymajcie się, dużo pozytywnej energii, siły wewnętrznej pochodzącej z samego źródła życia. Pamiętajcie, wybierajcie zawsze życie. Trzymajcie się, na razie, pa.